Anarchia oficjalnie otwarta.
Po tych wydarzeniach chciałem totalnie stryhardować grę, aby być najlepszym graczem na serwerze. Czy mi się to udało? Oglądaj do końca. Najpierw skopałem żelazo. Skraftowałem potrzebne itemy. Po chwili miałem już pierwsze diamenty.
O, patrzcie, co mam.
Jaki specjał?
Lag, na lagi? O kurde, jedziemy.
Diaksy, co jest?
A teraz odnośnie anarchii. To serwer bez zasad z mechaniką lifesteal, czyli jak kogoś zabijesz, zabierasz mu serce. Serwer totalnie bez zasad, można cheatować, grifować, a na niego możesz zrekrutować się na moim serwerze Discord, na którego serdecznie cię zapraszam. Zacząłem farmić naprawdę mocne itemy.
O, no.
Takiego. To jakby nie jest cheat. Można Tak samo jak makro w sumie, tak jakby.
O kurde, dobra.
No ale makro, po co ci makro na jeden osiemnaście, przyznaj.
Skraftowałem potrzebne diamentowe itemy, takie jak leginsy, buty, hełm czy siekiera. Niestety w późniejszych czasach nie miałem już szczęścia do diaksów. Jak mówiłem, serwer ma mechanikę lifesteal, czy jak kogoś zabijasz, dostajesz jego serce. Teraz już, gdy wyszedłem na powierzchnię po zebraniu żelaza, poszedłem zdobyć jedno takie serce. W jaki sposób, zapytacie? Po prostu zrobiłem trade'a z jednym graczem, że ja mu daję żelaznego seta, a on daje mi się zabić, czyli po prostu zabijam go i odzyskuję swoje pierwsze serce.
O tutaj, tutaj. Siema, siema. Zostaw, zostaw, kurde!
Nie bij go!
Nie bij mnie.
Jak coś to nie miał. Dobra, uspokój się! On był tu na trade'a, uspokój się.
Jak widzicie, były komplikacje w tym, żebym dał mu żelaznego seta. Jak możecie zauważyć, spanikowałem, a on próbował mnie potem zajść od tyłu. Teraz ja próbowałem go zajść od tyłu, ponieważ zauważyłem go w niefortunnej sytuacji.
W sumie ten.
O, śmieszne. Uciekam.
No, Masz.
No co? Dobra.
W sensie ja tylko niedawno widziałam tego.
Masz tutaj.
Chyba e, Borysa.
Przepalać.
Chyba nie Borysa.
Ej, czekaj, to daj tylko serce. Serce daj.
Dobra, no to zabij. Ale i temu.
W ten sposób zdobyłem swoje pierwsze dodatkowe serce na serwerze.
Widziałam Borysa.
Okej, ale chodź, teraz chodź, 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 naprawimy wszystko. Dobra, masz tutaj wszystko.
Teraz zatrzymajmy się w tej sytuacji. Eratix zaczął shiftować do drugiego gracza. Myślałem, że oznacza to zagrożenie. Na szczęście nie było to zagrożenie i nie musiałem niczego się obawiać.
W tym samym czasie Lloyd napisał do mnie, czy chce tajny sojusz. Zgodziłem się, dlatego zacząłem zmierzać w jego kierunku.
Tak.
Y, co chciałeś, jakby?
Eee, soli.
No.
Ja?
Chodź.
Ej, chodź, chodź, chodź. Znajdziemy jakieś miejsce.
Ej, to, to nie ma ona.
No mnie tutaj niech będzie, bo ja mam...
Aha.
Kurde, sprinta już nie mam. No ja się boję, że ty mnie, Antro, chcesz mnie oskamować.
Nie, nie będę skamował. Jak mnie wkurzysz, to cię oskamuję.
Mój przyjaciel Lloyd podejrzewał, że chce go oskamować i zabić. Co prawda było to w moim planie, ale skoro podejrzewał, stwierdziłem, że jeszcze poczekam. Niestety po jakimś czasie wyszedł z gry, więc nie miałem już na to czasu.
Jedzenie szybko trzeba.
Ja tam wracam po itemy i już to tam więcej nie idę.
Pieski, pieski, pieski. Mam kości, mam pięć kości.
O?
Jest, mam pieska.
O.
Drugi.
No drugi, no dobra.
Mam drugiego pieska. Jej. Chodźcie za mną, pieski.
I jak widzicie, znalazłem swoje pierwsze zwierzątko na serwerze, znalazłem portal, a potem super miejscówkę, w której zostałem już na długi czas. Ogarnąłem ją i zamieszkałem tam. Jak widzicie, miałem już zrobione parę piecyków, enchant, łóżko. Ta kryjówka była bowiem w wiosce, która była naprawdę fajna, ponieważ były w niej biblioteczki. Zostałem w niej na długi czas.